Różne są reaktory jądrowe, od ogromnych w elektrowniach, aż po całkiem małe. Pana interesują też te, te chyba najmniejsze. Jakie jest ich zastosowanie, jakie są w ogóle ich gabaryty, gdzie moż-, czy, czy jest możliwe stosowanie ich w czasie, w czasie transformacji energetycznej w naszym kraju?
Jak najbardziej. Jeśli chodzi o te najmniejsze reaktory jądrowe, czyli mówimy o mobilnych reaktorach jądrowych, to schodzimy do poziomu tak naprawdę reaktorów kontenerowych. Proszę sobie wyobrazić elektrownię jądrową, która kogeneracyjnie wytwarza pięćdziesiąt megawatów energii elektrycznej i kilkanaście, rzędu siedemnaście osiemnaście elektrycznej i to wszystko mieści się w pięciu kontenerach morskich. To jest rozwiązanie cywilne, to nie jest rozwiązanie przeznaczone dla wojska, dlatego że rozwiązania przeznaczone dla wojska są jeszcze mniejsze. Mówimy tu o rozwiązaniach takich, które mieszczą się w czterech, czterech kontenerach dwudziestostopowych, czyli takich połówkach. W tym przypadku możemy mówić nawet o transporcie lotniczym całej elektrowni jądrowej, która byłaby w stanie zaopatrzyć w prąd i ciepło wysuniętą bazę. Albo w sytuacji zdarzeń kryzysowych na masową skalę pomoc ludności lokalnej w zapewnieniu ciepła i prądu.
No bo jeśli chodziłoby właśnie o zastosowanie cywilne, to po jakimś, nie wiem, nieoczekiwanym blackoucie, gdzie, nie wiem, tak poważnym, powodowanym być może nawet konfliktem jakimś zbrojnym albo atakiem hybrydowym, właśnie taka elektrownia zastąpiłaby konwencjonalną elektrownię. Czy tak to należy rozumieć?
Tak, ale z punktu widzenia prawa nie w Europie i nie w Polsce. Dlatego, że w chwili obecnej reaktor jądrowy, niezależnie od tego, czy jest mobilny, mały, który jest zapakowany w kontener, czy jest wielkim reaktorem o mocy półtora gigawata, podlega tym samym przepisom. Więc postawienie takiego mikroreaktora, który teoretycznie jesteśmy w stanie uruchomić całą elektrownię w trzydzieści dni, musiałaby być prze-, poprzedzona latami uzgodnień i uzyskania zgody.
Konsultacji międzynarodowych i tak dalej.
Oczywiście, że tak. Więc żeby coś takiego mogło nastąpić, należy zmienić prawo atomowe. Nie tylko prawo atomowe polskie, ale prawo atomowe europejskie. Mówimy tu o dyrektywie euratomowskiej.
Czy jest to w takim razie, na jakim etapie jest ta zmiana tego prawa? Bo zmiana prawa Unii Europejskiej też nie jest prosta.
Zmiana prawa w Europie jest na bardzo wczesnym etapie. Na zasadzie są, są osoby, które wiedzą, że należy to zrobić, I mają pewne pomysły. A jeśli chodzi o wdrożenie takich reaktorów, to w czerwcu tego roku prezydent Trump podpisał specjalną ustawę, żeby w dwa tysiące dwudziestym ósmym już z pierwszej instalacji popłynął prąd. Więc chyba jako Europejczycy yy, przespaliśmy ten czas. No i jesteśmy troszeczkę...
Jeśli jest to w Stanach, to chyba Europejczycy nagle się gwałtownie przebudzą. Tak to należy, tak tego należy oczekiwać. No przynajmniej tak logicznie należy mieć nadzieję.
Taką należy mieć nadzieję. Tak. I chyba tylko nadzieję.
A jak to, je, jak to znajduje jeszcze, gdzie to znajduje jeszcze na świecie zainter-, z-, zastosowanie? Na przykład gdzieś w Chinach czy w jakimś innym kraju dysponującym technologią jądrową?
Jeśli chodzi o zainteresowanie tego typu tematami, to nie są tematy tylko i wyłącznie poruszane przez Amerykanów. Istnieją projekty już międzynarodowe w ramach NATO, żeby rozpocząć koncepcję wykorzystania tego typu reaktorów w operacjach wielodomenowych, ale bądźmy szczerzy, w, w sytuacji wojennej prawo działa troszeczkę inaczej i w tym momencie moglibyśmy ominąć pewne ograniczenia z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa. I, i, i wtedy, kiedy takie, taka instalacja byłaby militarna, bylibyśmy w stanie ją nawet uruchomić nawet w Polsce. Dlatego, że no, też z punktu widzenia prawa, tak, są rzeczy ważne, są rzeczy ważniejsze i wtedy moglibyśmy tego typu rozwiązania zastosować, więc również Polska bierze udział w tego typu projektach wykorzystania alternatywnych źródeł energii, w tym ewentualnie jądrowej. No i takie prace są prowadzone. Sam jestem uczestnikiem jednego z takich projektów.
I takie, czyli brakuje tylko prawa. To jest, ta technologia jest sprawdzona, może być udostępniona i ewentualnie w ciągu tych parunastu, ty, paru tygodni można taką elektrownię rzeczywiście zbudować, tak jak pan mówił.
Mm, tak. Przy czym mówiąc sprawdzona, musimy zdać sobie sprawę, że aktualnie nie wykorzystuje się żadnego reaktora, który byłby koncepcją nowszą niż lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. Również najnowsze reaktory S M R-owe, o których mówimy, że chcielibyśmy w Polsce postawić, to nie jest technologia nowa. To jest technologia już stara, zaawansowana, przetestowana i bezpieczna. I my o tym doskonale wiemy. My o tym doskonale wiemy, że jeden z Pols-, jedna z polskich spółek, O S G E, chce wybudować reaktory. To nie są reaktory super, hiper nowoczesne, które nigdy nie zostały przetestowane. To są reaktory, które zostały zminiaturyzowane do takiej do takiego poziomu, żeby można było je wykorzystywać już w mniejszych instalacjach. Ale to nie jest coś, co, co jest nowum, co zostało wymyślone dwa trzy lata temu. To jest, to są stare technologie bezpieczne. To, co mówimy o tych mikroreaktorach, to są również stare technologie. To są reaktory chłodzone gazem, to są reaktory wysokotemperaturowe, które owszem nie są w tej chwili wykorzystywane przemysłowo na masową skalę, ale to, to nie świadczy o tym, że, że to jest coś super, hiper i trzeba zmieniać na przykład prawo pod, pod wykorzystanie jakichś.
Ale powiedział, ale powiedział pan bardzo ważną rzecz, kluczową chyba. Są to technologie bezpieczne.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękuję.